Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was w kolejnym odcinku Kariery Portsmouth. No i dzisiaj przed nami oczywiście okienko transferowe, tak więc mam nadzieję, że wzmocnimy się tu, czy też sprzedamy kilku zawodników. Ale zanim zaczynam, zanim zaczniemy, przejdźmy do wiadomości. Tutaj mamy comiesięczny raport zwiadowczy, a także tam raport ze szkółki, ale to za chwilę. Najpierw tutaj czas przejrzeć młodych zawodników, których nam scout przyniósł, no i na pewno ten odpada. Ten także, no tego ewentualnie mogę póki co zostawić. Ten odpada, no a z tego chyba też nic nie będzie, chociaż póki co może niech będzie sobie w klubie. No nie wiem co z tym, bo całkiem spoko ma potencjał, więc może weźmy go do klubu, albo nie, niech jeszcze tutaj zostanie miesiąc, zobaczymy e, co dalej, jak się więcej o nim dowiemy. No a tutaj już nasza szkółka. E, sześćdziesiąt oceny ogólnej tutaj ma, e, widzę jakiś nasz młody zawodnik. Ja w sumie mógłbym go już wziąć tutaj, wziąć e, do pierwszego składu, no ten myślę jeszcze nie. No ale czemu by nie wziąć właśnie tego Breya, tak więc może zaproponujmy kontrakt S O, tak więc myślę, że byłoby to fajne wzmocnienie. No właśnie chciałem kupić S O, jak, jak pamiętacie w poprzednim odcinku złożyliśmy ofertę tam za kilku. No ale chyba dałem mu ważnego zawodnika, tak więc nawet on chyba się nie zgodzi na takie coś, znaczy nie będzie wierzył. No ale okej, na początek przed nami tutaj spotkanie F A Cup. E, tak więc mam nadzieję na zwycięstwo, no i spójrzmy, jaki wynik padnie w tym spotkaniu, tak więc oczywiście pomijamy i jest pewne zwycięstwo trzy do zera, tak więc jest ok. No i lecimy już do kolejnego spotkania, e, ale zanim do niego dojdzie, jeszcze mamy tutaj trening. E, no na pewno Henry e, już się nieźle rozwinął, tak więc dałbym kogoś tutaj innego, e, na przykład właśnie tego naszego młodego zawodnika, szesnastoletniego, siedemnastoletniego już. Myślę, że on mógłby swoje statystyki tutaj rozwijać, tak więc lecimy sobie dalej z kolejnym treningiem. No i całkiem spoko to wygląda, on już na atak, więc świetnie zaczyna. No i lecimy dalej do spotkania z Exeter City chyba, tak, jak się nie mylę. I jest to spotkanie chyba Capital One. No a tutaj mamy kilka ofert. Woodman, no na pewno go nie oddam, nie ma takiej opcji zupełnie. Jest to nasz najlepszy talent w klubie. Tego zawodnika aż sześć milionów tutaj oferują, no ale jego także nie jestem w stanie sprzedać, przynajmniej nie w tym okienku. No i to będzie tyle. Tutaj niestety aż trzech zawodników chce odejść, tak więc no zobaczymy, czy przyjdą w ogóle jakieś oferty za nich. No i posuwajmy sobie może to, żeby to, to nie przeszkadzało. siedem dni tam ktoś kontuzja, nieważne. Ktoś tu się nie czuje na siłach, ale to dobrze, bo w tym spotkaniu wystąpimy tym składem.
No i lecimy sobie do spotkania z Exeter. Jest to ten puchar taki zupełnie niepotrzebny nikomu, no ale jak widać dalej przechodzimy w nim niestety. No ale cóż, lecimy sobie dalej do kolejnego spotkania ligowego. No a tutaj mamy odpowiedzi, tak więc Bray odrzuca. No właśnie, on nie wierzy, że może być aż ważnym zawodnikiem. No ja bym go widział nawet jako ważnego, ale dam mu zmiennika, chociaż nie wiem, czy to też będzie chciał, dlatego dajmy mu, mu może tego sporadycznie gra. Na pewno powinien wtedy się zgodzić. O właśnie, to na dwa lata, tak jak on chce, potem się przedłuży oczywiście. No i wygląda to spoko. Tak więc lecimy sobie dalej do spotkania ligowego. Mm. Ketse na celowniku. No właśnie, chyba tego zawodnika S O nie będziemy kupować, skoro mamy takiego młodego, świetnego zawodnika. Tak więc, no cóż, odpadają ci zawodnicy na środek obrony. Tutaj Musonda. Myślę, że póki co pieniądze sobie będziemy oszczędzać, no bo jeszcze na koniec sezonu trzeba będzie wykupić Oxforda z West Hamu. No a nie wiem, jak to będzie właśnie z pieniędzmi. Tak więc póki co, jeżeli uda się kupić tego S O, znaczy nie kupić, tylko oczywiście podpisać, bo on jest z naszej szkółki, to myślę, że zostaniemy tylko i wyłącznie przy nim, że on powinien nam wystarczyć. Ewentualnie się kogoś kupi już w lecie, tak więc symulujemy do kolejnego spotkania. Jeszcze tutaj będzie trening przed nim i znowu z Exeter, czyli to jest mecz rewanż już tam, ok. No myślę, że nic póki co nie zmieniamy tutaj. No i lecimy sobie dalej. Woodman siedemdziesiąt jeden, tak więc fajnie się rozwija. Kupowałem go, jak miał pięćdziesiąt dziewięć, więc już niesamowicie poszedł w górę. No i lecimy do kolejnego spotkania e, pucharowego z Exeter City. Myślę, że to powinno być także pewne zwycięstwo. O właśnie, oferta tutaj za e, danego. No i jego mogę oddać jak najbardziej, tylko za trzysta pięćdziesiąt, może i tak jego wartość jest większa, więc myślę, że Bradford City powinni tyle spokojnie wyłożyć. No okej, tego młodego zawodnika już mamy tutaj w naszym klubie, tak więc myślę, że mogę mu dać tutaj spokojnie miejsce właśnie w tym składzie takim rezerwowym i sobie na spokojnie poradzi, tak więc w ogóle nie wiem, czemu on nie ma twarzy, czy to się może doda po pierwszym spotkaniu, w którym on wystąpi, nie wiem, to może wystąpmy właśnie takim składem zmienników. No i zobaczmy, czy właśnie zmieni mu się ta twarz. Powinna przynajmniej. dwa do jednego jest zwycięstwo, tak więc na spokojnie przechodzimy sobie do dalszej rundy w tym pucharze. No i zobaczmy, jak to z tą twarzą, czy jest, czy może ja muszę ten mecz zagrać nim. Aha, nie ma, czyli chyba wychodzi na to, że ja muszę. No ale nieważne, lecimy sobie dalej do spotkania ligowego z Doncaster, tak więc nie jest to chyba jakiś ciężki przeciwnik, powinny wpaść nam tutaj trzy punkty.
E, oni chcą dać te trzysta, no to nie trzysta, tylko już te trzysta dwadzieścia dodajcie. No i myślę, że e, możemy się wtedy dogadać. No a co do tu innych wiadomości, to nic tutaj ciekawego nie ma, tak więc lecimy sobie dalej. I właśnie symulujemy to spotkanie e, tutaj z Doncaster. Okej, tak więc musiałem zrobić szybkie cięcie, bo tutaj tata do mnie dzwonił, no ale nieważne. Lecimy z kolejnym spotkaniem ligowym. No i spójrzmy, jak potoczą się losy tego meczu. Jest zwycięstwo jeden do zera, strzela gola nasz tutaj zmiennik, który chciał odejść, więc kto wie, może zmieni zdanie, zobaczymy za chwilę. No i kolejny trening, a za chwilę F A Cup ze Swansea. No oczywiście sobie przesymulujemy, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, e, że te mecze po prostu będziemy symulować w tym sezonie, bo nie ma co tutaj się skupiać na tym. Trzeba jak najszybciej dojść do kolejnego sezonu, e, trzeciego już. Tak więc e, no, przesymulujemy sobie ten mecz, a zobaczymy, kto wie, może jakoś ładnie nas zaskoczą tutaj e, nasi zawodnicy. No ci tutaj się e, tak na tego dane napalili, że te trzysta i nic więcej nie dadzą, tak więc już to zaakceptuję, bo i tak on nie jest nam potrzebny zupełnie. E, no i możemy przystąpić do kolejnego spotkania e, w F A Cup. No a tutaj jak widzicie, Laporte przejęty przez Milan, więc ciekawie. E, tutaj jakiś zawodnik niestety został tam przez Juventus kupiony, ale nieważne, my już mamy S O, tego młodego zawodnika, tak więc nikt inny nam nie jest e, zupełnie potrzebny. E, no i przechodzimy do spotkania ze Swansea. Oczywiście tutaj nie mogę zapomnieć o pierwszym składzie. E, no wszyscy wypoczęci, żadnej kontuzji, tak więc wygląda to fajnie. No i przechodzimy już do tego meczu, mecz na wyjeździe, więc będzie ciężko. No i spójrzmy, jak sobie poradzą tutaj nasi chłopcy. trzy do zera, no cóż, porażka, tego można było się spodziewać. E, no ale oczywiście nie ma źle, tak więc lecimy sobie dalej. Kolejny trening, oczywiście chyba tutaj bez zmian, chociaż za Lookmana mógłbym kogoś dać innego, albo niech tak będzie póki co, zmieni się potem kogoś. No i spójrzmy, znowu sześćdziesiąt dwa tutaj Bray, no dwa treningi i dwa upgrade'y, coś niesamowitego, chyba dam go do pierwszego składu. E, tam obok Palmera zobaczymy, jakby to e, wyszło. No ale póki co niech tak zostanie, jak się jeszcze troszkę rozwinie, no to wtedy się go zmieni. E, no a tutaj oferty jakieś, e, zawodnik sprzedany, właśnie ten Dan. E, no i mm, wiadomości od zawodników, tak więc niezbyt ważne rzeczy. No a my przechodzimy do spotkania ligowego. Tam Nemanja Matic zdobyty przez klub Atletico, więc też ciekawie się dzieje na świecie, nie tylko tutaj u nas. Chociaż u nas jakieś to okienko nie było specjalnie aktywne. Za dużo zmian nie zaszło u nas w składzie. E, w zasadzie tylko ten młody zawodnik doszedł i jednego sprzedaliśmy. No ale tak jak mówię, jest to spowodowane tym, że musimy e, po prostu wykupić po sezonie Oxforda z West Hamu, tak więc e, pieniądze trzeba oszczędzać. E, no i właśnie innej opcji nie ma, tak więc no nic na to nie poradzę, musimy trzymać pieniądze. No i tutaj kolejny trening, e, fajnie B, e, nasz młody zawodnik, tak więc jest ok.
No i spotkanie ze Swindon Town przed nami. Pastore do Walencji przechodzi, no ciekawie się dzieje na świecie. Mocno się tu Liga B B V A wzmacnia, aż zobaczmy sobie te najgłośniejsze. Halilović do Liverpoolu za aż trzydzieści osiem milionów, Lacazette do Interu. No, dzieje się e, na świecie niesamowicie. No my za niedługo, mam nadzieję, także do tej e, elity, do tych czołowych klubów dołączymy. E, no ale do tego jeszcze pozostało nam tutaj e, sporo czasu. dwa do zera zwycięstwo. No myślę, że spokojnie awansik sobie wywalczymy w tym sezonie. Tutaj w kalendarzu to przesymuluję, no bo jednak za długo by czekać. No i e, za chwilę przejdziemy do kolejnego spotkania ligowego. Mamy już luty, tak więc za niedługo koniec sezonu. No a tutaj mamy kolejne raporty o naszych młodych zawodnikach, tak, tak więc zobaczmy. Mm, no, z tego coś może być tutaj. Nie wiem, czy on jest S O czy S P D, ciężko powiedzieć. E, no ale także zapowiada się na całkiem spoko zawodnika. Jednak ja go póki co tu zostawię, bo jednak mamy na te, na te pozycje zawodników. No a z tego bramkarza to będzie zmiennik, tak jak mówiłem, i myślę, że całkiem spoko też będzie się spisywał, bo i tak nie będzie miał za dużo okazji do pokazania się. No i spójrzmy, to odrzucamy, to myślę mogę zostawić póki co, no to także tą dwójkę. No i tego odrzucamy, tak więc tak to póki co wygląda. W ogóle powinno się dać e, usunąć tego zawodnika, co jest jakby już w innym klubie, po co ja mam go oglądać, jak tak czy siak e, on już w naszej szkółce nie jest. No ale cóż, niestety tak już mamy w tej Fifie, tak więc lecimy dalej do kolejnego spotkania e, ligowego. Ktoś tam chciałby podwyżkę Ola Eina, e, tak więc ja myślę, że mogę mu dać tą podwyżkę. Mamy tutaj e, dość dużo pieniędzy przez to, że właśnie oszczędzaliśmy sobie, e, tak więc jak najbardziej mogę go tutaj e, uszczęśliwić, dać mu te sześć tysięcy, ważnego zawodnika i myślę, że będziemy e, zadowoleni. Tak więc lecimy sobie dalej do spotkania właśnie z Preston. E, no myślę, że skład, w ogóle ten zawodnik P P, nie wiem czy widzicie, Lopez, on nigdy nie jest wypoczęty, nie wiem ile on ma wytrzymałości, ale no na pewno będę chciał na tą pozycję poszukać kogoś w lecie. E, no bo ten zawodnik nie spełnia moich oczekiwań, jest ciągle zmęczony, a do tego nie jest jakiś świetny, tak więc poszukamy sobie kogoś innego. No i lecimy z kolejnym treningiem, chyba też bez zmian jeszcze tutaj. Zobaczymy, jak się spiszą. Zawodnicy jest Bray sześćdziesiąt trzy, no coś niesamowitego, pierwszy odcinek, a on już plus trzy tutaj dostał, więc e, zapowiada się na świetnego zawodnika. No my oczywiście lecimy sobie dalej do spotkania z Colchesterem, chyba tak ten klub z tego co pamiętam się nazywa, a nie, to jest Chesterfield, tak więc pomyliły mi się kluby, e, no ale nieważne, zmieniamy sobie składzik, znowu tamten zawodnik jest e, niewypoczęty, mimo że w poprzednim meczu nie wystąpił, no to jest e, aż dziwne, no ale cóż, jeden do jednego, kolejny e, punkty, gdzie się dzielimy z inną drużyną, ale mamy tą przewagę już niezłą, tam prawie dwadzieścia punktów, tak więc na spokojnie. Kontuzja zawodnika, kogo?
Mm. Okej, jest to zmiennik do tego na trzy dni, tak więc spokojnie Eina przyjmuje tutaj kontrakt, tak więc jak najbardziej jest spoko. No i dajemy sobie podstawową jedenastkę. Przechodzimy do spotkania z Millwall, e, chyba z największym przeciwnikiem West Hamu, z tego co pamiętam z filmu Hooligans. E, no i trzy do zera pewne zwycięstwo, tak więc jak najbardziej możemy być zadowoleni z tego wyniku. Jeszcze myślę sobie zagramy tak jedno, dwa spotkania i zakończymy na dzisiaj ten odcinek, e, bo i tak plus piętnaście minut, no to myślę, że to całkiem e, sporo, tak więc lecimy tutaj do kolejnego meczu. E, nie wiem z kim, chyba jakaś dłuższa przerwa tutaj. E, no już czeka na nas tutaj Leyton Orient, tak więc na spokojnie przechodzimy do tego meczu. Spójrzmy, jak tu skład wygląda. Oczywiście możemy podstawowym, bo była dłuższa przerwa, jedynie ten zawodnik z czerwoną kartką nie wystąpi, no ale nieważne, tam go zastąpił Osadebe, tak więc lecimy. No i jest dwa do jednego, spokojne nasze zwycięstwo, więc jest jak najbardziej spoko. Kolejny trening. Myślę, że w kolejnym odcinku sobie zmienimy tych zawodników. No tego S O zostawię, bo jak widzicie znowu się tutaj rozwija. No coś niesamowitego. E, powtarzam się, no ale jednak zaskakuje mnie tu co chwilę. E, no tylko tych innych zawodników sobie zmienimy, żeby każdy miał szansę się tam w jakiś sposób e, polepszyć. Tak więc myślę, że na koniec te spotkanie sobie przesymulujemy. E, no i zobaczmy Southend United, jaki będzie wynik meczu siebie, tak więc powinno być zwycięstwo. No i tak też się dzieje, tak więc na spokojnie e, zwyciężamy w tym meczu. No tak więc trzydzieści trzy kolejki tuż za nami, e, przed nami jeszcze e, trzynaście kolejek, więc w kolejnym odcinku sobie chyba dokończymy już ten sezon. E, w tabeli ligowej mamy tutaj pierwsze miejsce i pewną przewagę dziewiętnastu punktów nad Rotterdamem, tak więc myślę, nic złego się tutaj już nie wydarzy. Zobaczmy w kalendarzu, jak to wygląda. No cały marzec, kwiecień i maj przed nami. Kawałek w maja w zasadzie, tak więc w kolejnym odcinku dokończymy sobie już ten sezon. E, tutaj jeszcze statystyki, może jakieś szybkie. Najlepsi strzelcy, jest tu na czwartym miejscu McGillivray, e, potem na ósmym nasz zawodnik, no a w asystach na drugim mamy Bartona, tak więc w czystych kontach oczywiście Woodman. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę, będę niesamowicie wdzięczny. Tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.
Climbing up the ladder while you in need of a shovel. I, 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 I could do this all day, I could do this all night. Do, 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 do this all night. I could do this all day, I could do this all night. All, all night, do this, do this all night. I, I, I could do this all day, I could do this all night. Do, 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 do this all night. I could do this all day, I could do this all night. All, all night, do this, do this all night.